Dzisiejsze wydarzenie to spotkanie informacyjne mające na celu przekazać jak najwięcej informacji przedsiębiorcom, osobom zainteresowanym możliwością pozyskania funduszy europejskich na rozwój przedsiębiorstw. Chcemy przekazać jak najwięcej informacji, bo tak naprawdę w dzisiejszym świecie biznesu informacja i wiedza jest tą podstawą rozwoju, więc pierwsze informacje na temat nowych możliwości pozyskania środków w nowej perspektywie, o konkursach, które już zostały ogłoszone, o konkursach, które będą ogłoszone. Z tego co wiem, będzie, nie będzie łatwo. Na pewno trzeba będzie mieć biznes i pomysł o wysokim potencjale technologicznym, żeby dostać dotacje. Natomiast bardzo dużo będzie możliwości wsparcia w formule instrumentów zwrotnych, czyli pożyczek, które będą nisko oprocentowane bądź w jakiejś części umarzalne.
Lokalna Grupa Działania jest operatorem środków rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. I już od piętnastu lat współpracujemy na rozwoju ziemi łukowskiej, rozwoju lokalnego, między innymi oczywiście z przedsiębiorcami. W tym okresie programowania ponad niecałe pięćdziesiąt środków ze trzynastu milionów została rozdysponowana dla przedsiębiorców. W ciągu ostatnich pięciu lat powstało trzydzieści pięć nowych firm. Wsparliśmy dotacjami z P R O F jedenaście firm. Powstało pięćdziesiąt osiem miejsc pracy i zostało utrzymane ponad sto miejsc pracy w ciągu ostatnich pięciu lat. Jednocześnie informujemy, że ten okres programowania dobiega końca, jednak z różnic kursowych, ponieważ nasza strategia jest w euro, znajdują się jeszcze dodatkowe środki, wygospodarowaliśmy jeszcze dodatkowe środki i będziemy ogłaszać nabór na podjęcie działalności gospodarczej. Planujemy dotacje tylko dla czterech firm. Zapraszamy serdecznie do biura przy Świderskiej dwanaście.